Konkurs, konkurs, konkurs! Kartunowy konkurs! A do wygrania taki oto czaderski jedkowy kubek z postaciami kanału w stylu komiksowym. Ale o tym za chwilę. A dzisiejszy odcinek będzie zawierał dwa bloki, a w zasadzie 2,5. Pierwszy to film zrobiony na waszą prośbę, czyli proces tworzenia postaci na kanał. I tego też się będzie tyczył konkurs, więc pozostańcie ze mną do końca. Potem wjadę z drobną prywatną prośbą, to ta połówka, a na koniec przejdziemy do hucznie wykrzyczanego przeze mnie konkursu. Ale po kolei. Chcieliście wiedzieć, jak powstaje postać na kanał, więc sięgnąłem po kartkę papieru, na której owy proces się rozpoczyna i rozpocząłem tak zwane dudlowanie, czyli po naszemu bazgranie. O, jest kartka, a oto są ręce mojego stwórcy i twórcy, który jak widzę na potrzeby filmu obciął w końcu paznokcie. Mojego guru, mojego tajemniczego bohatera w pelerynie i co ty tam jeszcze chciałeś, żebym powiedział? A. I węża skału. Co? A. Męża stanu. Ale żeś sobie posłodził. Najbardziej dostojnego i przystojnego. Przystojnego? No nie przesadzaj. W każdym razie te i inne określenia, które kazał mi tu napisać. Tak, to właśnie on. Ale wróćmy do naszego bazgrania. No więc. Bazgrałem, skreślałem, bazgrałem, robiłem kółeczka i kreseczki, aż w końcu przejrzałem kilka starych kartek z rysunkami postaci, które znalazłem na dnie torby od laptopa i znalazłem pewną postać, którą narysowałem już dawno temu, ale nie miałem weny, żeby ją wprowadzić do zabawy. Aż do dzisiaj. A oto ona. Pozostawiona na wygniecionej kartce, pognieciona przez codzienne wyciąganie i wkładanie laptopa na miejsce, w końcu odnalazła światło dzienne. A tu poniżej narysowana jest też koncepcja Loli, którą już znacie. No i tak gotowemu, surowemu rysunkowi robię zdjęcie i wrzucam do programu graficznego, jakim jest w moim przypadku darmowy GIMP. Tak, wiem, GIMP nie jest może programem z najwyższej graficznej półki, ale umówmy się, moja grafika też dziełem sztuki nie jest. No i teraz rozpoczniemy nasz proces zmiany rysunku w postać graficzną, który to puszczę wam w całości. Ale oczywiście w przyspieszonym tempie, żebym was nie zanudził. Jedziemy. Chwilę bez mojego niezbędnego komentarza, za to z ciepłą muzyczką, która umili wam oglądanie. Żarcik! Coś bardziej miłego. Lecimy.
No to z grubsza wiecie jak to wygląda. I tak każdą jedną postać stworzyłem. A i mam nadzieję stworzyć ich więcej. Ale zanim przejdziemy do konkursu, to małe ogłoszenie parafialne. Ogłoszenie parafialne. Słuchajcie, jestem bardzo zadowolony i bardzo wdzięczny, że zebrało się was na moim kanale ponad 70 tysięcy. Cieszę się, że darzycie mnie zaufaniem i znajdujecie przyjemność oglądając moje prace. To bardzo motywujące, ale mój apetyt nie został jeszcze zaspokojony. Od kiedy jestem na YouTubie, to marzę o srebrnym przycisku za 100 tysięcy subskrybentów.
I właśnie chciałbym Was prosić o pomoc. Algorytm działa w bliżej nieokreślony sposób i w bliżej nieokreślony sposób stwierdza, kogo będzie promował bardziej, a kogo mniej. Jednak są pewne aspekty, które bardzo pomagają w lepszym pozycjonowaniu przez YouTube'a. Jeśli bylibyście chętni mi pomóc, to proszę Was o liczne komentowanie moich filmów i postów. Jak najliczniej, przeróżne komentarze. Nie muszą być jakoś specjalnie wyszukane, a za każdy będę mega wdzięczny. Wracajcie do moich wcześniejszych filmów i je też komentujcie, a może coś się odklei. A i jeszcze jeśli ktoś z Was dodatkowo chciałby przyłożyć swoją cegiełkę do spełnienia mojego celu, to moglibyście puszczać moje playlisty na swoich urządzeniach, aby nabijać wyświetlenia, co też pomaga w rozwoju kanału. Oczywiście nic od Was nie oczekuję, ale bardzo serdecznie proszę, jeśli ktoś z Was w taki sposób mógłby mi pomóc. Dobra, dosyć tego płaszczenia się przed Wami, przejdźmy do meritum. Konkurs, konkurs, konkurs! Kartunowy konkurs do wygrania czadowe edkowe kubki, tak jak już wspomniałem na początku filmu. A co trzeba zrobić? Chcę Was zaangażować do tworzenia tego kanału razem ze mną, więc stwórzcie nowe postacie. Tak, na początku filmu pokazałem Wam, jak bazgram nową postać i chcę, żebyście nabazgrali dla mnie swoje wersje postaci. Potrzebuję i męskie, i żeńskie postacie. Wystarczy narysować swojego bohatera na kartce papieru, zeszycie czy papierze toaletowym, zrobić zdjęcie i przesłać do mnie, a do rozdania mam aż 5 kubków, więc 5 waszych postaci trafi na kanał. Jak wyślecie, to napiszcie o tym w komentarzu pod tym filmem. Pamiętajcie, że mogą mieć dowolne kształty, byle tylko zawierały się w koncepcji kanału, czyli z tym charakterystycznym, pełnym rozcięciem, które jest buzią. Głowy mogą mieć dowolne kształty, okrągłe, fasolowe, cebulowe, pomidorowe, a nawet mogą wyglądać jak figury geometryczne. Mogą nawet mieć włosy, jeśli chcecie. Rozwińcie swoją wyobraźnię. Rysunki mogą być tylko konturem postaci, ale mogą być też pokolorowane. Bawcie się i rozwijajcie kanał razem ze mną. Zdjęcia waszych rysunków podsyłajcie na e-mail kartun.by.edek@gmail.com wraz z waszym nickiem na YouTubie. Ilość rysunków postaci na osobę jest nieograniczona. Pamiętajcie, żeby subskrybować też kanał, aby być na bieżąco. A wyniki ogłoszone będą w poście na karcie społeczność po zapoznaniu się ze wszystkimi zgłoszeniami. Jeśli wyrażacie chęć wzięcia udziału w konkursie, to pamiętajcie, żeby zapoznać się z regulaminem umieszczonym w opisie tego filmu. Pamiętajcie, że będę potrzebował niezbędnych danych zwycięzców, aby wysłać kubki do waszych paczkomatów. Ze zwycięzcami będę kontaktował się drogą mailową jako odpowiedź zwrotną na wasze maile z rysunkami. I ważna sprawa, jeśli jesteście osobami niepełnoletnimi, to powinniście poinformować o chęci wzięcia udziału w konkursie swoich rodziców lub opiekunów, a ewentualne wygrane kubki będę wysyłał na dane i numery właśnie ich. Rozumiecie, chodzi o bezpieczeństwo danych osobowych.
I pamiętajcie, że możecie zwiększyć swoje szanse na wygraną, wysyłając więcej niż jeden rysunek. Także zapraszam Was do zabawy. Wpuśćcie do świata Kartun więcej Edko-ludków i zgarnijcie Edko-kubek. Pamiętajcie o regulaminie. Czekam na Wasze maile. Piona od Edka.